Z tej strony Animator z Pasją. Dziś wykorzystam balony, wykorzystamy muzykę, jedzie pociąg z daleka i stworzymy parę pomysłów na balonowe pociągi, czyli idealne zabawy na imprezę taneczną. Jeżeli spodobają Ci się pomysły, nie zapomnij kliknąć łapki w górę. Zapraszam serdecznie do oglądania. I do pokazywania dzisiejszych zabaw wykorzystam postacie narysowane przez Magdę oraz balony. Wszystko rysunkowe. Mam nadzieję, że ta forma będzie Ci odpowiadać. No i rozdaliśmy już na zabawie balony. W rytm idzie muzyka, jedzie pociąg z daleka. No i możemy zacząć od tej pierwszej, wydaje mi się, bardzo prostej zabawy, kiedy to dzieci mają takie same kolory balonów, niektóre. No i robimy pociągi w danym kolorze, czyli w tym przypadku, no, można powiedzieć, zabierzemy tutaj balony, na przykład będziemy mieć, mamy trzy niebieskie, postawią pociąg jeden, trzy niebieski, trzy niebieskie kolory i tutaj mamy na przykład pociąg fioletowy. No i dzieci razem w rytm muzyki sobie tańczą. I w tym czasie możemy też poprosić dzieci, na przykład przyciszyć na chwilę muzykę, o zamianę miejsc. Jeżeli mamy ponumerowane te balony, tak jak ja tu mam na przykładzie, spójrzcie, balon fioletowy jeden, dwa i trzy, no to możemy zrobić tak, że dzieci są w jakiś sposób ustawione i każemy im powiedzieć, że numerek drugi przechodzi o dwie pozycje do przodu, albo na przykład no, zamieniamy się normalnie miejscami. Nie musimy robić to jakoś strasznie w utrudnionej wersji. Ok, a więc mamy pociągi jednokolorowe, no to teraz może zróbmy pociągi wielokolorowe. No i w zależności od tego, ile mamy balonów, ja wykorzystam na przykład trzy kolory. Robimy pociąg z balonów, na przykład żółty, niebieski i fioletowy. I to jest jeden pociąg. No i zapraszamy kolejne grupy, aby stworzyły takie pociągi w takiej konfiguracji kolorów. Dzieci sobie dalej tańczą, robią różne przejścia, czyli możemy zmienić na przykład, że żółty jest z przodu, a niebieski na końcu, tak jak tutaj na przykład mamy. No i wtedy dzieci muszą się poustawiać, a więc takie zadania porządkujące <laughs> grupę w trakcie tańczenia. I kolejnym pomysłem będą kolorowe tunele. I w tym przypadku z tych jednych, wielu pociągów możemy znów stworzyć jeden i zaprosimy na przykład kolor niebieski do stworzenia tunelu, czyli zobaczcie, stają tutaj dzieci z kolorem niebieskim.
I pozostałe dzieci, tworząc pociąg, przechodzą pod wszystkimi osobami, które mają kolor niebieski i tworzą taki tunel. Zabawą czwartą już w tym momencie możemy powiedzieć dzieciom, aby wszystkie balony położyły w różnych miejscach na ziemi i stworzyły jeden pociąg osób, który będzie wędrował między balonami tak, aby one się nie ruszały, aby ich nie dotykać. Oczywiście będzie to niemożliwe, no ale co, zawsze można spróbować. A więc to będzie kolorowa zamieć z balonów. I zabawą piątą już, którą dla Was przygotowałem, to będą zadania balonowe, czyli nasz pociąg będzie musiał przetransportować balon w różny sposób z początku składu na sam koniec. No i tu przykładem może być, podajemy sobie balon. Zatrzymujemy się na chwilkę oczywiście, podajemy sobie balon pod nogami, podajemy sobie balon nad głową, czyli balon przechodzi nad głową. Możemy podawać z prawej strony, obracając się i podając z prawej strony lub z lewej. No w tym przypadku nie mam jak pokazać, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. I zabawą szóstą będzie zadania w balonowym pociągu, czyli znów dzieci otrzymują balony, czyli właściwie no to jest ta zabawa, która była wcześniej, o różnych kolorach i na przykład zadanie jest takie, aby kolor żółty zrobił przysiad, czyli pociąg może się zatrzymać lub nie, ale kolor na przykład żółty odchodzi z pociągu, robią przysiad i szybko wracają na swoje miejsce lub na przykład na koniec składu. Przypominam, że cały czas muzyczka gra. Możemy też zrobić jakieś zabawy typu, że kolor niebieski musi szybko obiec dookoła pędzący pociąg, co będzie już utrudnione, albo na przykład zadanie, że z przodu i z tyłu musi, naszego pociągu musi się pojawić niebieski balon. Oczywiście są to przykłady, mam nadzieję, że w miarę czytelne. I na sam koniec myślę, że to już zabawa taka no, <laughs> chyba najfajniejsza dla tych dzieci. To jest taka, że dzieci po prostu wyrzucają w górę wszystkie balony i szybko jedzie pociąg i zatrzymujemy muzykę i na stacji mają za zadanie chwycić jakikolwiek balon. Nie musi być ten sam, co mieli. I znów jedzie pociąg z balonami na sygnał wjazdu na przykład do tunelu albo sygnał takiego pociągu. Możemy mieć jakiś sound effect. Wyrzucamy znów balony do góry, pociąg jedzie dalej i przy zatrzymaniu muzyki znów wszystkie dzieci biegną, aby mieć, każdy miał chociaż, każdy miał jeden balon w ręce.
I to już koniec balonowych pomysłów. Jeżeli Ci się podobało, zapraszam do kliknięcia łapki w górę i oczywiście zapraszam też na inne social media, takie jak Facebook, Instagram, no i na bloga animator z pasją kropka p l. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Cześć!